Siemaneczko, dzisiaj zaczynamy vloga jak zawsze, ale później będzie...
Real Madrid. Ale co, ja idę do ciebie, czy co?
Nie, później będzie inny format nagrywania, bo opowiem wam historię, ale zaczynamy jak zawsze od Żabki.
To do Żabki idziemy?
Nie no, do Lewiatana chyba, nie?
Nie wiem.
Ja wam opowiem historię, co jest w tytule.
On wam opowie historię.
No. <laughs>
Co ciekawego ma się dziać w tym filmie?
Ciekawego. Widzowie, ponownie wróciliśmy do domu i dzisiaj testujemy. Jak już to mówiliśmy na początku vlogu, że jak będzie pan...
Zaczekaj!
<laughs> Nie! Ja mówiłem to na początku vlogu. Że jak będzie padać, to wtedy idziemy do...
Widzowie, nagrywamy.
To wtedy idziemy do domu i wtedy też nagrywamy. Dzisiaj testujemy to. To jest no, ten już otwiera, nawet nie przeczytałem, co to jest. Pepsi, taste your pineapple. Summer flower.
This is summer flower.
No, rozkaz niemiecki chyba. Summer flower, kurde, z całej pety rąbnąć. I będę wam teraz...
O kurde!
No a spróbuj to wylać! A teraz wam będę opowiadać z Rojkiem, tylko Rojek nie może mi bardzo przeszkadzać, ale będzie dopowiadał. O co tam chodziło.
Boże! Uważaj na to!
Ej, słuchaj, kiedy... <laughs> Chodzi o to...
Uważaj na to.
Dobra, mogę już mówić. Ty będziesz mi tylko tak podpowiadał, nie? I dla widzów też jego mówię.
Tak szczerze, to jest średnie.
Pachnie brzydko.
Średniawa taka. No, średniawa taka. Normalna Pepsi lepsza.
Pachnie taka... Jakoś tak dziwnie, nie?
Średniawa.
Ojej, jaka słodka.
Nie, właśnie dla mnie taka...
Moim zdaniem taka chemiczna, taka słodkość taka niedobra.
No.
Masz lukrecję na przykład, to nie.
Ale widzowie, wypiję to. Pod jednym warunkiem, bo to jest Pepsi.
Ja też... To. Dobra, ale już mogę opowiadać wam. No to tak, zaczęło się od tego, że byliśmy z dwoma innymi kolegami jeszcze, nie będziemy mówić imion. Wracaliśmy z piłki, bo zaczęło padać. <laughs> To było dobre. I słuchajcie, co się stało. <laughs> Przepraszam za moją fryzurę, ale... Młody Jerzyk. <laughs> Dobra. Chuj! Przepraszam, nie chciałem.
Chuj!
Nieładnie. Dobra, ale teraz tak na serio. Przyszedł chłop. Najpierw ten pierwszy. Nie no. Fan podchodzi do nas, pyta się nas, jak masz na imię? Ja już się powiem.
Ja nie chcę do ciebie mówić. Chłop tak śmierdział piwem. Dobra, ale to nieważne, każdy może, każdy lubi to, co chce. Ja piję Pepsi, też niezdrowe. Ale dobra. Tak. Pytał się, no i powiedzieliśmy tam imienia, nie? I zapytał się o ulubionego piłkarza. No to Rojek powiedział Ronaldo, koledzy powiedzieli Ronaldo, ja powiedziałem, że albo Ronaldo, albo Messi, albo Pele, nie?
Najlepszego.
Tak, najlepszego, więc powiedziałem, że nie mam ulubionego, ale mam te trzy, tak mi się A najlepszy piłkarz, ogólnie, nie że najbardziej lubimy, tylko najlepszy piłkarz, nie?
Mogę?
Nie.
Dzięki.
Nie no, zostaw. I słuchajcie, Rojek, musisz mi pomóc teraz opowiadać trochę. To było później. Chłop. Nie no, nie ruszaj tej figurki.
Chłop nam kazał, żebyśmy byli za tym.
<laughs> Powiedział tak.
Za tym jakoś...
Ronaldo Nazario de Lima, jeśli uda się mi, jeśli będzie mi się chciało, pokażę wam zdjęcie. Jest to ten z taką fryzurą, Brazylijczyk, napastnik i jego ulubionym klubem był Inter Mediolan, więc fajny klub, spoko. Liga Włoska. Liga Włoska, to też fajnie.
Liga Chińska!
Później opowiadał, pokazywał mi jakąś kompilację rąbaną. O Ronaldo Nazario, nie?
I taka reklama się tam wyświetliła Glovo.
Brawo, i słuchajcie później. Później wziął tak, tu mamy ten orzełek, znaczy nie orzełek, tylko herb Liverpoolu, nie?
Chcesz się strajnąć?
Tak wziął, słuchaj, najpierw mnie za cycka złapał prawie, ale dobra, no tak mnie złapał.
No! Wiem, widziałem.
I słuchajcie, tak wziął.
Ej, taki on ogląda teraz twój kanał.
Właśnie dlatego mówię ładnie, pozdrawiamy pana, nic się nie dzieje, będzie dobrze, proszę się nie denerwować, my tylko opowiadamy historię. No i słuchajcie. <laughs> Pozdrawiam szczerze. Nie, jeszcze, nie, to nie jest od tego pan, to nie ta konsola. Dobra, daj powiedzieć, bo musisz mi pomóc, no.
Kurde.
Tylko nie naciskaj. Dobra, i słuchajcie, bo mogę opowiedzieć tę historię. Ja ci nie przeszkadzam na vlogach, może raz.
Tak, może raz, może dwa, może trzy, może 14.
Zanim spotkaliśmy tego pana, napadły nas mrówki. Ale dobra, to nieważne. Nie no, pozdrawiam pana, bo tylko, proszę pana, jeśli pan to ogląda, to jedna rzecz. Abym wygrał FIFA. No, wygrałbym FIFA, jestem pewien tego. Chyba że grałbym składem jakichś brązowych kidosów, nie?
Julka.
Tak.
Julka.
Później przyszedł drugi pan. Ja tam wam w skrócie mówię.
Wykopał piłkę.
<laughs> Ogólnie 10 razy nie no, nie przesadzałem. 4 razy piłka była na ulicy. Najlepsze było to! Chłop się zatrzymał przed tym progiem zwalniającym. Chłop się zatrzymał przed progiem. Wiecie jaki problem? Zgasił auto, żeby piłkę nam podać. Nie odpalił już auta! Widziałeś to? Musieli przepychać auto.
Widziałem. Widziałem, ja przy tym byłem przecież.
Musieli przepychać auto na bok. Nie wiem, co się stało z tym autem.
On chyba pojechał, czy nie? Zaraz to sprawdzimy.
Nie wiem.
Zaraz przez okno sprawdzam, ale dobra.
Subskrybę!
No i dobra, może być już reklama. Subskrybuj!
Subskrybujcie, subskrybujcie Kupsona i Zizo.
A więcej takich historii miejmy nadzieję, że już nie będzie miał. Nie no, dużo jest takich historii ostatnio, jak Ukraina przeprowadziła się do Polski, można tak powiedzieć, nie? To jest coraz więcej takich osób. Był taki Adam. Co nie?
Mickiewicz.
Nie, pamiętasz Adam?
Mickiewicz.
Adam czego on się nazywał?
Czech.
Nie, no wiesz, ten co 10 zł dał. Ten co w piłkę z nami grał. Ten Ukrainiec co miał więcej lat, nie? Adam, dobra, niech będzie.
Ale co, dychy nam dał?
Tej Zuzi. Tej, wiesz. Jak wychodził. Dobra, nie wiem, czy mnie pamiętasz, ale słuchajcie.
Nie wiem.
<clears throat> Później chłop powiedział, no że chce nam kupić, oczywiście my odmawiamy, nie? No bo chciał nam kupić ogólnie to szczerze, coraz więcej jest takich sytuacji, w Żabce też nas to spotkało.
A no, dobra, pamiętam.
Więc tak.
Chłop mi kiedyś kupił ten chrupki. Mówiłem nie, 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 a on wziął na siłę i kupił.
Tak. No i więc oczywiście próbowaliśmy sobie iść, nie? Bo my już sobie śpieszył się, bo zimno było, nie? I deszcz padał. Nie rób tego, ale dobra, muszę. No i dobra, kończąc to, drugi kolega chyba tego pana, to nie będę mówił pełnego imienia, ale na R się nazywał.
Cringe'uję.
<clears throat> Ja się wystraszyłem, bo chłop ściągnął koszulkę, na całe szczęście pokazał, że miał dobre zamiary, mimo że tak to wyglądało. Ale nie, serio, no, takim, co pokazał? Pokazał na plecach, miał wyrzeźbione ten, że...
Wyrzeźbione.
Nie no, no w tatuażu, nie?
Wytatuowane.
Wytatuowane. CK Korona Kielce i coś tam 1970, ale ogólnie z Koroną związane. To bardzo dobrze, bo jak wiecie, ja teraz chodzę na mecze Korony, jestem na młynie. Kto nie wie, co tam młyn, to po prostu tam jest trybuna kibicowana, cały czas stojąca. No i słuchajcie, nie polecam. <laughs>
Średniawa, ale wypiję, bo to Pepsi.
No i kończąc tą historię, poszliśmy w swoje strony. Ale morał jest taki.
Dzięki, że dajesz mi też ten na mój kanał.
Wiem, nie ma za co. Morał... Aj, przepraszam, że nie patrzę w waszą kamerę, ale do siebie nagrywam. No i słuchajcie, przynajmniej będziesz miał ten content, nie?
No.
Morał jest taki, że nie każdy, kto do was podejdzie, jest do was wrogo nastawiony. Mimo że w pewnych chwilach to w pewnych chwilach tak to wygląda, ale wychodzi na prosto.
Nie, nikt nie wiedział, nikt nie wiedział, dobra. Nie, wcale nikt o tym nie wiedział.
Dobra, to tyle. To tyle, ale Royson, teraz mi musisz powiedzieć swoim i moim widzom, co sądzisz o tej sytuacji.
Czekaj, tak zrobię.
No mów.
Ja uważam, że ta sytuacja była trochę dziwna, bo po pierwsze koszulkę zdjął.
Niekomfortowo bardzo.
Koszulkę zdjął.
No dobra, ale to nie było... Chodzi mi o tą sytuację z Ronaldo Nazario de Lima.
Chłop! Ja myślałem, że chłop się zaraz będzie rozbierał.
Ja też właśnie tak myślałem. Bo on powiedział, pokażę ci coś. Ja się bałem, on mi...
Ja myślałem, że on tak i tak nagle <laughs> to coś
No. Ja też się wystraszyłem, ale co jeszcze się... Jest dobrze.
nie pokazał.
Tak. <laughs> Dobra. Mów dalej, no. Co sądzisz o tym, co o fanie? Oczywiście Ronaldo Nazario.
Dam to do funny moments.
Tak, oczywiście Ronaldo Nazario de Lima był bardzo dobrym piłkarzem, z tym się bardzo muszę zgodzić. Brazylijska moc.
A i tak wolę Cristiano Ronaldo. Cristiano Banana.
To nieważne,
Cristiano Banana!
każdy kto woli, to woli. Przy twoim ulubionym piłkarzem jest Bułka.
Cristiano Banana! No tak, zapomniałem.
<laughs> Dobra, ale mów, co sądzisz o tym panu.
Albo Diop. Nie wiem, no. Gniotek.
Co? Dobra, ale daj powiedzieć, bo na początku ja siedziałem, nie?
Rozwalę cię w tym filmie.
Pamiętasz, jak była ta drama z tobą i koleżanką, co tam, wiesz, tata przyszedł? To też siedziałem. Ale już postanowiłem, że wstanę, no i prawie byłem tego samego wzrostu, więc dobra decyzję podjąłem. Bo jakby przyszedł taki 2,30 metr, 2 metry 30 centymetrów, to... No, baby, baby. Dobra, kończymy, nie, znaczy nie kończymy, ale kończymy tą historię ogólnie. 10 minut historii, polecam. Olaf i historię, nowy film, teraz będę się bał chodzić codziennie. Nowe filmy w środę i czwartek. <laughs> Dobra.
Czekaj, ASMR.
A już niedługo będą paranormalne rzeczy, tak jak DJ...
Ej, dawaj, kiedy nagrywasz tą Sendrinę?
<laughs>
Już 3 lajki są.
Kiedyś na pewno.
To cię odsubuję.
O nie! <laughs>
Widzowie, spamcie mu w komentarzach Slendrina z Kupsonem Games. Na pewno się zgodzi.
Najpierw muszą być komentarze włączone.
To ci je włączę.
Jak włączysz, to dobra. Nie, zostaw tego pana. A pokaż jeszcze co ten.
Za piątkę, widzowie.
Ale dobra, pokaż, jak to wygląda, bo to jest niemożliwe.
Czekaj, najpierw.
Miałeś kiedyś babcię? Nie no, chodzi się, moim zdaniem to mi się kojarzy, chodzić zawsze do babci, to całe są takie suche ciastka. <laughs> Po 2 tygodniach.
Nie, data przydatności 2012.
Bo się robiło zapasy, bo pamiętasz, było mówione, że 2012 będzie koniec roku, znaczy koniec świata, nie? I ludzie chyba zapasy robili, zostały te ciastka do dziś. <laughs> Dobra, widzimy się później. Uważajcie na fanów Ronaldo. <laughs> Lejk biedny się udusił, bo...
Ile ty tam wylałeś tej Pepsi? No szybko, bo będzie... No, no szybko!
Daj mi coś. Daj mi coś.
No szybko! No szybko!
Jakie jajo.
Nie można się śmiać z Oskarka. To jest boski człowiek. Tak właśnie Olaf zmusza Rojka do pracy. Wylał mi moją Pepsi. No szybko! Nie miałem ci coś dać, dałem. No nie rozcieraj! No dawaj, no jeszcze, no jeszcze! No i przykryj to teraz tym.
A tak ci to zostawić ty?
No wyrzuć to do śmietnika legendarnego. Ja wiedziałem, że on to specjalnie zrobi, żeby do śmietnika legendarnego. A, Rojek, Rojek.